Bo mi się <laughs> wyłączył, ale jeszcze go holuję. Filmik byłby za długi. Jeszcze mam hol metrowego szczupaka na motosumkę. W dalszym ciągu jeszcze pracuję. Jeszcze musimy go umęczyć, ale ja się już zmęczyłem. Pięknie, pokazał już głowę. No, nie mogę go tak na siłę, bo jeszcze bardzo waleczny, bardzo silny. Widzicie, jaki piękny. Ach, <laughs> ładnie. O, muszę sobie tą jedną ręką pomóc. Wybaczcie, że to ten obraz nie jest taki ciągle czytelny. O, teraz go ładnie widzimy. Piękny. No, już go mamy blisko. I jeszcze musimy chwilę. Jeszcze chwilę go. O, już się wykłada. Ale jeszcze ciągnie. I jeszcze poszedł w dół. Ach, jeszcze odjeżdża. Ho, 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 silny. Trawę mi się tu troszkę plątał. Dobra. O, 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 o. No. Piękny. Spróbuję go. Muszę wziąć podbierak. O, próbuję tu w trawę wjechać. Muszę przygotować podbierak. Jest śliczny. Jeszcze walka. Bardzo silny. Bardzo silna rybka. Przepraszam, że tak muszę tu sobie pomóc. A ten podbieraczek mi za mały. <laughs> Mój podbieraczek będzie za mały.
No, wszedł w trawę, ale już go tutaj spróbuję. Spróbuję go tu pod brzeg wyholować. Stoi przy brzegu w trawie. Jak go tu wyjąć? No to jest pytanie. Jak go tu teraz wyjąć, drodzy Państwo? Jak dojdę do ręką, to on odbije teraz na środek. Muszę go odciągnąć. Piękny. Tak. A, jeszcze odjechał. Jeszcze odjechał. To jest właśnie piękna ta walka. Ach. No. Jeszcze próbuję mi w trawę wjechać. Chodź, kochany, chodź. I tak cię wypuszczę. Chodź, chodź. No. Spróbuję tylko. Ja, matko, tu nie, mo nie mogę wejść, bo jest głęboko. Nie mogę jak. Nie mam go jak wyjąć. Dobra, próbujemy. A, <laughs> guzik. <laughs> Tym podbieraczkiem niewiele mogę zdziałać. No, wjechał mi w trawy. A wyszedł. Ta trawa. Nie go tu trzyma. Oj, od głowy go trzeba wziąć, a nie mam jak. Chodź, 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 chodź. Oj. Za ogon jeszcze nigdy nie wyciągałem, bo jest śliski. O, próbuję go za ogon. O, <laughs> nie dam rady. Za ogon nie dam rady. No, może teraz. Tu mi się wplątał już w trawę. Oj, walka. Walka jeszcze wyszedł. No. Wiem, że powiecie, że troszeczkę to wszystko trwa, ale no niestety No, dam radę go wyciągnąć. Mamy. No, przepraszam. Trochę potrwało. Trochę to trwało. Patrzcie się, jaki olbrzym. No, tu ja, szczęśliwy i nasz szczupak. Piękny. Przepiękny. Teraz go tu muszę położyć na trawie. O. Tak. Piękny metrowy szczupak. Parę fotek za moment się skarbie wypuścimy. Teraz tylko chciałem go zmierzyć na pamiątkę. Centymetr. Spokojnie przeżyję, bo jest na zewnątrz. Tak zwanej kąciku. Super. Jesteś śliczny. Już ci wyciągniemy. Już ci wyciągniemy. Niepotrzebne. Jeszcze tutaj. Wyjąć. Ale się mocno zahaczył. Ale zdecydowanie. No, kochany. I teraz pójdziesz do wody. Powoli, powoli. No, szczęśliwie ze mnie. Idź, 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 idź. Pięknie. No, popłynął. No, super. Dziękuję, <laughs> że mi towarzyszyliście.
Widzicie, pięknie. Na motosumeczkę. Zeszłym razem tu miałem branie, pamiętacie to wielkie branie? Filmik na Facebooku i na YouTubie. Branie wielkiej ryby. No i, i tym razem okazało się, że to jest ponadmetrowy szczupak. Czego Wam też serdecznie życzę. Zapraszam do polubienia strony internetowej, a raczej facebookowej. Facebookowej yy, Wobler, Wobler Dąbrowski. Tam zobaczycie też motosumeczki i tą kochaną, cudowną, <laughs> która nam dała tyle emocji, radości i trochę śluzu na pamiątkę po tej pięknej, metrowej rybie. Serdecznie zapraszam do polubienia mojej strony Wobler Dąbrowski. No i tam też dałem ofertę motosumek. Macie okazję też mieć coś dla siebie. Mam nadzieję, że te emocje i z Wami będę mógł w taki sposób podzielić. Serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się.